Oto ja, Norman Beast, czyli SteveXD HD. Oto poradnik, skąd ściągać płatne gry za darmo. Pokażę wam na jednym przykładzie. Byle jakiej gry płatnej. Gdzie? Kurde. Sorry, ale mam zamulony internet. Dobra. Mam internet, więc nie wiem, czemu się tak laguje. Spróbujmy jeszcze raz. O, wchodzi. Kurde. Nie wiem, co się dzieje. O, chyba wchodzi. Mówię. No dobra, już pomijając to. Uznajmy, że na niebie sobie wybrałem jakąś tam grę. Nie wiadomo jaką, sorry. Na przykład niech to będzie Need for Speed. F S S H I F F T. Klikam, wyszukuję. W chomikuj. Oczywiście trzeba najpierw wpisać to w Google Play chomikuj.pl. Zakładamy szybkie konto, wpisując byle co. To może wyjdę z tego chomika i pokażę. Klikamy na samym dole. Nie masz jeszcze konta, załóż nowe konto w serwisie Chomikuj. Klikamy na tę ikonkę. Adres mail. Wpisujemy jakieś bzdury.
Kod na przykład .com, nazwa chomika. Wpisujemy też byle jaką. Hasło i byle jakie, ale jest jeden warunek, że musi być jakaś liczba, na przykład 5. Klikamy wyślij. O kurde, co ja klikłem? Klikamy wyślij. Na samym dole. Załóż konto. I zaraz na załóż konto. O, poczekajcie. Czekajcie chwilę. Jeszcze raz. Spróbujmy to samo. Nie masz jeszcze. Wpisujemy byle jaki e-mail. Gmail. Kurde. Kurde. Próbuję w coś pisać, czy nie mogę. Małpa tu na przykład. Osad taki i na przykład 8. Klikamy wyślij. Teraz powinno mi założyć. No dobra, niech ta nam się strona załaduje. No się może teraz stworzy. Dobra, już pomijając to. No i tam wpisujecie byle jaką grę, którą sobie wybraliście w sklep Play. Płatną oczywiście. Tam pobieracie, macie 50 megabajtów i wszystko się tworzy. I tam wam się pobiera. I macie grę płatną, na przykład co ja mam tutaj za darmo z tej gier. No chyba tylko... Czekajcie, co tu jest płatne? SR Pro jest płatne. Za darmo.
Minecraft PE jest za darmo. I to wszystko. No, wszystko. A nie, i przepraszam, i Freakshot 2 jest za darmo. Dzięki, chomikuj. Więc ja tylko powiem wam jedną poradę. Lepiej miejcie antywirusy, ale nie takie, co wyłapują pierwszy lepszy system, który zainstalujecie, bo wtedy to nic nie będziecie mogli mieć. Pamiętajcie, jeżeli poniesiecie jakieś szkody, to nie do mnie się zgłaszać, tylko bierzecie to na własną odpowiedzialność. Bo ja to robię i nic się nie dzieje. Więc dzięki, nara, pa.